Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Ćwierćnuta na czwórce. Dzisiaj przenieśliśmy się do najbardziej wytłumionego miejsca w Szprotawskim Domu Kultury. W tym miejscu chcielibyśmy Wam serdecznie podziękować za te mnóstwo lajków, mnóstwo odtworzeń naszej pierwszej wspólnej piosenki Preludium dla przyjaźni, którą mogliście już słyszeć od 1 maja. Chciałam podziękować też wszystkim rodzicom z zespołu Gama i dzieciaczkom, którzy ze względu na obostrzenia nie mogliśmy się spotkać i my wysłaliśmy im tak zwane demo.
Tak.
Może Kasia, taki pilot.
Pilot. To się nazywa pilot.
To jest pilot, czyli fragment piosenki, dokładnie refrenu, bo na końcu w całości naszego projektu śpiewają dzieciaczki z Gamy. I w tym momencie pracę przejęli rodzice, którym serdecznie dziękujemy,
Co jeszcze chciałam powiedzieć, pozdrawiamy naszą koleżankę Gosię Padiasek, która nam pomogła przy zdjęciach, kiedy nagrywaliśmy
kiedy nagrywaliśmy nas.
pod ratuszem.
<laughs>
Także pani Gosiu, serdecznie dziękujemy, bo bez pani by się nie odbyło.
Chcielibyśmy Wam przedstawić w dzisiejszym odcinku, jak to odbywało się. Okazało się, że napisanie piosenki nie jest taką prostą sprawą. Zawsze zastanawialiśmy się, dlaczego taką piosenkę niektórzy piszą miesiąc, czy dwa, czy 3 miesiące, gdzie wydawałoby się, że jest to rzecz prosta. Bo cóż, napisać tekst i do tego melodię ułożyć, coś tam zagrać i piosenka powstaje. Okazuje się, że to nie jest takie właśnie proste. Jak my zaczęliśmy z Kasią?
Jak to było? <laughs>
Jak to było? Zeszliśmy do jednej z sal i stwierdziłyśmy, napiszemy. I to było jak usiedłyśmy, no i co tu pisać?
I jak zacząć? Bo tak nie do końca wiadomo, w jaki sposób to się robi w ogóle. Wiadomo, że trzeba napisać tekst, trzeba napisać muzykę, ale co pierwsze? Od czego zacząć?
Było tak, że Kasia usiadła do tego pianina i zaczęłaś grać, coś tam sobie pobrzdękiwać.
Coś tam sobie. No dokładnie.
Więc było: Kasia, jeszcze raz. No i zaczęliśmy. Łącząc ze sobą te wszystkie święta, najważniejsze w nich była ta przyjaźń i bycie patriotą, więc stwierdziliśmy, że najlepszym wyjściem będzie napisanie piosenki o przyjaźni, która jest w życiu i jeszcze w czasach takich, jakich mamy, czyli COVID, obostrzenia.
Tak.
Przyjaciel w tym momencie jest najważniejszy, czy to będzie mama, czy to będzie brat, czy to będzie koleżanka, czy koleżanka, czy kolega z najdalszych stron. Najważniejsza jest przyjaźń. No i na tym się skupiliśmy. I zaczęliśmy.
I można powiedzieć, że to powstawało w zasadzie równocześnie, bo jak się zamknęłyśmy w tej sali, żeby to napisać, to jednocześnie powstawały zalążki melodii i jednocześnie już jakby rytm tej melodii nadawał jakiś rytm tekstowi, który w zasadzie jeszcze kształtu nie miał, ale już jakiś zarys powstawał wtedy, nie?
Zarys, tak, zarys tekstu i dodatkowo jeszcze ten charakter tej piosenki, tak, bo nie ma co ukrywać.
Tak.
Dla nas, wykonawców, bardzo ważny jest tekst, aby tekst miał spójność z muzyką. No i tak powstawało. Ja się skupiłam na tekście, Kasia się skupiła na melodii, no i na budowaniu. No i tutaj oddaję głos Kasi, ponieważ ona jest w stanie powiedzieć o tych technicznych rzeczach, czyli zgrywania, bo okazuje się, słuchajcie, zawsze było tak, że piszemy, zrobimy jakiś podkład czy coś, wykorzystywaliśmy syntezatory.
Tak.
Teraz <laughs> podwyższyliśmy sobie poprzeczkę, no i rozpoczęliśmy wyszukiwanie swoich umiejętności na różnych instrumentach.
Naszym pomysłem było to, żeby wykorzystać na maksa wszystko, co mamy, wszystko, co umiemy. Pianino, ukulele, wiolonczela poszła, gitara. To są naprawdę instrumenty z różnych kategorii, które razem w zasadzie no nie zabrzmiałyby chyba tak, jak sobie tego życzyłyśmy. Więc trzeba było to w jakiś sposób po prostu spiąć.
Więc skończyliśmy na tym, że był jakiś tam zalążek i było trzeba zgrać. No i tutaj Kasia.
Tak, no i to była nasza wspólna decyzja chyba, żeby jakby jako podstawę potraktować to pianino, które tam się działo.
Tak.
Bo ono jakby nadało kształt, nadało harmonię i teraz trzeba było wokół tego pianina po prostu nabudować resztę. Można to w ten sposób ująć. No ciężko nazwać nas kompozytorami, chociaż no jesteśmy kompozytorami, nie?
Jesteśmy. <laughs>
Więc jakby no potraktujmy to w kategoriach kompozycji, jakkolwiek górnolotnie to nie brzmi, więc mieliśmy tą podstawę w postaci pianina. Potem doszły gitary, ukulele, nie, potem doszła wiolonczela, bo reszta po prostu była taka, no nazwijmy to syntetyczna, chociaż myślę, że to brzmi razem bardzo spójnie.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie wspólnie.
Ale no już pomijając instrumenty, wiecie co było najgorsze?
<laughs> Śpiew! Napisaliśmy melodię, gdzie z Kasią mamy różne możliwości głosowe.
Bardzo różne. <laughs>
I tak, my całkiem osobno inaczej brzmimy, zresztą brzmimy. Zresztą słychać to w utworze. Wydawałoby się nam, że napisaliśmy bardzo łatwą melodię. A technicznie wcale nie jest ona tak łatwa do zaśpiewania i na ten śpiew poświęciliśmy troszkę czasu, ponieważ najpierw próbowałam to bardzo delikatnie zaśpiewać, ale to jednak
No. Nie, bo to nie miało swojej dynamiki jednak.
nie miało tej takiej dynamiki. Staraliśmy się to technicznie zrobić, mam nadzieję, że Wam się podoba. No i tutaj były też opracowania.
Tak, no przede wszystkim za cel obrałyśmy sobie, żeby wystąpiły tam dzieci, bo jakby dziecięcy chór ma taki walor, kurczę, artystyczny, że to zawsze ma ten czynnik taki wzruszający, że dzieciaczki się radują, to fajnie się na to patrzy, fajnie się tego słucha. No i nie wyobrażałyśmy sobie inaczej, że co, no dwie, my wyjdziemy i to już koniec? Nie, no właśnie chcieliśmy, żeby dzieciaczki tam wystąpiły. No brzmieniowo to dało taki efekt. Moim zdaniem to jest naprawdę fajna kulminacja tego utworu i to robi swoją robotę.
Ale nawet ten utwór miał to do siebie, żeby Jakby jednoczyć i to nieważne, w jakim się jest wieku, tylko aby uczyć, że ta przyjaźń jest tak od zalążka, czyli od tych najmłodszych i te najmłodsze, bo najmłodsza dziewczynka w zespole, która wystąpiła, skończyła niedawno 3 latka, więc <laughs> tak.
Aha, tak.
Więc bardzo, bardzo się cieszymy, że dzieciaczki wystąpiły.
A powiedz coś o solistce, która wystąpiła na koniec.
A, dziewczynka, która skończyła 5 latek, więc...
5 latek.
5 latek, ma swój debiut, mama zachwycona, córcia zachwycona. No i co było dla dzieciaczków najfajniejszą sprawą? Może ja tutaj pokażę.
Tak, zrób to.
Mikrofon. Samo to, że miały słuchawki na uszach.
Tak, to była po prostu cała ceremonia, słuchajcie, zakładania słuchawek.
Czyli tak, dokładnie. <laughs> Więcej czasu.
Sprawdzania jak się słyszy, bo to jest zupełnie co innego śpiewanie słysząc się na słuchawkach niż tak akustycznie w pomieszczeniu.
Tak.
To jest
O, jeszcze chyba ustawione po dzieciaczkach, bo na mnie za ten.
bo malutkie.
W zespole śpiewają też moje córki, więc ta młodsza, Emilka, do mnie też.
Tak.
Mamo, ale dlaczego ja ciebie słyszałam? <laughs>
Tak, no właśnie to jest takie ekscytujące pierwszy raz, ale pamiętasz swój pierwszy raz w studio właśnie?
Tak. <laughs> Tak naprawdę wszyscy, włącznie z panią dyrektor, mogliśmy obejrzeć go równocześnie z publicznością, z premierą, tak, na Facebooku.
Z premierą. <laughs> Tak.
I dla mnie, sama po nocy nie spałam, zastanawiając się, jak to faktycznie wyszło. Tego już 30 kwietnia, już w ostatni dzień, to było nawet bieganie, słuchajcie, po różnych miejscach w Domu Kultury, czyli sala widowiskowa, puszczenie tego na tych największym naszym nagłośnieniu, później na nagłośnieniu komputerowym, tu w laptopie, tu w telefonie, bo na każdym z tych urządzeń ta piosenka inaczej jest słyszalna, a te rzeczy najważniejsze, żeby wychwycić, co tutaj trzeba jeszcze zmienić.
Tak, właśnie. No.
Po prostu, słuchajcie, no, do samego końca praca, że tak powiem, bardzo była mocno intensywna, tak.
Tak. Intensywna. <laughs> Zdecydowanie. Ale to była też dobra taka przygoda dla nas, żeby się tego nauczyć, bo nie robiliśmy tego nigdy służbowo, prywatnie no trochę tam, ale służbowo tego nie robiłyśmy, żeby jeszcze wzięliśmy za to odpowiedzialność.
Mhm. Tylko pracujemy też na Dom Kultury i bardzo się cieszymy, że nasz Dom Kultury, staramy się to pokazywać, że fajnie działamy i jednak otwieramy się na nowe rzeczy i chcemy spróbować wszystkich nowych rzeczy, więc tutaj tak, dokładnie.
Tak, właśnie. Otwieramy się mimo zamknięcia jeszcze nadal. Chociaż zaraz...
<laughs> Mamy nadzieję, że zaraz się zobaczymy.
My zawsze byliśmy otwarci mimo zamknięcia.
<laughs>
<laughs>
Fajnie to zabrzmiało.
No bo tak.
Także dzisiaj z tego <laughs> najciemniejszego, najcichszego pomieszczenia żegnamy Kasia Kucharz, Monika Jóźwik i kochani, mamy nadzieję, że niedługo się te obostrzenia nasze poluzują i będziemy mogli się spotkać w ćwierćnucie na czwórce, a wtedy wszystko to, co pokazujemy podczas zajęć, będziecie mogli dotknąć namacalnie, więc myślę, że w tym studiu też się spotkacie.
Weźmiemy ten mikrofon też.
Weźmiemy. <laughs> To także do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego odcinka.
Pa, pa, pa.
Możesz marzyć i kochać,
nadzieję mieć co dnia, to co piękne już w sobie masz.
Masz. Masz.
Cudne.